Nie, nie możesz mi wyłączyć internetu.
No hej, witamy ponownie.
Właśnie, witamy ponownie.
Witam ponownie moje pieprzone lagi.
Aha, ten chyba. Wagonik. O kurde, mamy ten. Gdzie to jest w ogóle wagonik?
Ja mam wagonik.
Jeden?
Jeden.
O kurde. To tutaj ktoś chyba. A tylko jeden ma być, tak?
Żaden z nas nie pojedzie.
No wiem. Ja jestem w fabryce.
Mhm, już tam idę.
O. Za chwilę zobaczymy, jak będzie nam wagonik jeden szalał.
Tylko mi strasznie gra szarpie.
I też szalał. Ale leci.
Potrzeba wagonika i solidnego pchnięcia. Jep.
I co?
Trzeba czekać.
Ta skrzynia już się udostępniła.
Aha, to dobrze.
No jest wagon. Diament.
Aha, bo tutaj jest ten, no to czekaj. Ej. Czym się kłócało?
O, tutaj już można.
I jeszcze trzeba te czerwone pochodnie wziąć. No okej, to będziemy teraz łamać szyfr. Stój na tej płytce.
No. To ty masz guzik.
Tutaj cały czas. A ja...
Tu jak rozpisz, masz pieniądze, masz, to jest, a ty wyciągłam, telefon ci przygotowałam.
Ma dojść tu. Nie, gdzie cię ma?
I nie wiem, tutaj muszę to zrobić, jajka mam widzę do zrobienia. Chyba dzisiaj jest coś więcej jajek, nie? Chyba jest więcej jajek też, nie?
Trzeba tam wejść i to rozkminić, bo niestety przez te lagi nie damy rady tak naturalnie chyba. Nie no, musimy dać jakoś radę.
Latają nie wiadomo za czym.
Czy co? Chyba jednak w tych warunkach nie damy rady tego tak zrobić. Trzeba będzie ten gravel rozbić po prostu. I rozbiłem gravel i jestem w dupie teraz. Bo tu jest pochodnia,
A ja weszłem tam, gdzie jest wagonik.
którą pewnie miała zmyć woda. Nie wiem, co miałoby mi to dać, bo ja tu jestem w sumie. To już wiem, co to miało mi dać. Jak widzicie, granie na takich lagach jest bardzo przyjemne. Tylko że ta zagadka się, że tak powiem, zepsuła. Bo tu się ma nam otworzyć przejście. Ja muszę to przejście otworzyć na chama.
O, to ty jesteś, skarbie.
Rozumiecie? Czy postawić tutaj czerwoną pochodnię albo zniszczyć te pieprzone drzwi.
Zdrówka, zdrówka, jeszcze raz zdrówka. Na szczęście to mąż tam koło siebie i tam potrzeba więcej.
Ja chyba jednak zniszczę te pieprzone drzwi.
No. Dziadek gdzieś jeszcze po
Kuba.
Co?
Grudziądza.
Masz tu te buciki jeszcze do pary.
No to blisko jest, 50 km.
Aha.
Do Jabłonki albo do Nowego Targu to jest praktycznie targłeś
I będziesz kolorowy.
Tylko wiesz, że przez ciebie muszę od nowa bić drzwi.
chyba obecnie 110 jest do Nowego Targu, 120 gdzieś jest do Jabłonki, tylko najbliżej jest 70 do Rapi.
No wiem.
Tak? Nie. Ma dużo tego towarzystwa tam jest, a poza tym to jeden dzień w tygodniu trzeba wolny.
O, jest.
I tak jest trzeba.
Naprawiliśmy mapę. Jej. <laughs>
<laughs> Teraz jesteś w każdych kolorach.
Jestem najśmieszny. Teraz ty dla ciebie jest zadanie, bo to jest zadanie dla debila.
No. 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 No.
Musisz skakać tutaj wszędzie, generalnie, i posprawdzać wszystkie skrzynki. Bo w niektórych skrzynkach tutaj są diamenty. Mamy bardzo dużo diamentów, chciałem ci powiedzieć, bo już prawie 50. Prawie 50. Okej. Czy to będzie tu?
Bo miałem generalnie zmyć tą pochodnię tutaj, co ona tutaj jest. I generalnie pewnie tak też się stało. Tylko serwer Bartka jest po prostu ciulowy.
A moja to wina?
Tak twoja, bo to twój serwer jest ciulowy. I widzicie, teraz spływa się tu w dół, tu się wpływa w dół i woda spłynęła tu w dół. I jest git. I coś się stało, tylko jak zwykle nie wiemy co.
O, diament.
No to ty sprawdzaj dalej, bo ja...
No już wszystko sprawdzone, trudno. Był tylko jeden.
Dwa.
Jeden jest.
Założymy się, bo dwa były, bo ja znalazłem drugi.
Ej, weź ten diament.
Widzisz? Który?
Na ziemi to leżą. No. To babciu.
Nie jestem twoją babcią.
To babciu! No dobra, to
Nie jestem twoją babcią.
nie da ci.
Dobra, na tym już chyba skończymy, bo to jest już bez sensu robić. Także...